Risen.
Cześć, ja jestem Sarge i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Risen. Jesteśmy tutaj w obozie bandytów na bagnach i weszliśmy do siedziby Dona Estebana i postaramy się w tym odcinku z nim pogadać i zobaczymy, czy odda nam dysk. Na razie tutaj z nikim nie możemy pogadać, jak widzę, ale jest Fincher.
Is it your habit to walk into places unannounced? Who are you?
Dobra, a więc jest i Don Esteban.
I am an apprentice. I travel on business for the Inquisitor.
Then you are a lapdog and a fool. Go back to your Inquisitor.
Oj, bardzo nieładnie się do mnie odzywasz.
I come from the Inquisitor. He would like to suggest a deal with you.
Then let me hear what that fine gentleman has to offer.
Dobrze. Jeszcze zapiszę, żebym czegoś, jakiegoś błędu nie zrobił.
He's looking for a set of crystal discs.
And what does that have to do with me?
He wants you to get them.
Hmm. What does he offer in return for these discs?
The gold from the ruins, the ones you currently occupy in any case. Take that, and he won't trouble you.
That is indeed an offer. Agreed then. Discs for the ruins. Uh, tell me, what is the Inquisitor planning to do with these discs?
No nie będziemy tego mu mówić.
That is none of your concern.
You came to me for help, and now you give me nothing. But then, if I don't give these discs to him, he will take them. Or try to and put my men in danger. You leave me no choice, do you? I must take the gold.
No właśnie.
Do you know where these crystal discs are?
I have one object that matches that description. You can take your discs. Go and take them to your Inquisitor. My actions show trust and honor. I hope your actions will do the same.
Dobra, więc jeden dysk mamy.
Just one. The Inquisitor needs several. And if he's right, and we need to get in there to save the island.
Well, we have a new excavation in a temple to the east, not far from your monastery. My man Fincher is overseeing work there. It's a large ruin, hasn't been excavated by your men yet. Maybe, maybe one of these discs is there. Talk to Fincher. He will show you where the temple is.
No dobrze, więc pogadamy za chwilę z Fincherem.
What makes you think a disc is in the temple to the east?
Well, can you think of anywhere else? Searching a large temple has to make more sense than poking around in the woods. Wouldn't you agree?
He's a
Dobrze, więc tylko jeszcze dwa dyski nam zostały. No to pogadajmy z Fincherem szybko.
So, the Don's giving you a chance.
Yes.
Lucky you.
Lucky me.
I know what it looks like, him skulking in that temple. Let me give you some advice. Don't underestimate him. He's just waiting for the right time. This island is the Don's, and he's gonna take it back.
O, to się jeszcze okaże.
What do you do for the Don?
I take care of things for him. Keep an eye on people. Want to find out so you can tell your friends up at the monastery? Well, tell them this. I am keeping an eye on them. They don't cause trouble, you don't cause trouble. You won't get any trouble.
How are things going here?
I'm worried about the temple over to the east. I sent a group of men to the entrance. Our treasure seekers were able to open it, but something's not right. They should have been back here long ago, and I've heard nothing.
Is there a faster way to reach this place?
We've uncovered some sort of mage stone at the temple. They say it has the power to move people from place to place in an instant. You might find it useful in the work you're doing for the Don.
O proszę, otrzymałem teleportację do obozu bandytów, bardzo dobrze.
I'll see what's happening at the Eastern Temple.
Good. I put Danilo in charge of things over there. Find him and tell him I'll feed him to the rotworms if he doesn't get a move on. I'll show you where the entrance is on your map. Good luck.
Dzięki.
Too risky.
Okraść go nie mogę. A więc mamy kolejny kamień teleportacyjny, jeszcze tylko pięć zostało. I zobaczymy tutaj teraz. Wow, aż tutaj muszę się dostać. No dobra. No to w takim razie wyjdziemy teraz stąd i będziemy kolejne groby też przeszukiwać. O proszę, tutaj mogę też. A ten grób to mam niedaleko kamień teleportacyjny chyba, z tego co pamiętam. A więc też będę mógł tego użyć. Dobrze. Jeszcze zanim stąd pójdę, to chcę pogadać z innymi ludźmi.
What can I do for you? You have come to be healed? Or perhaps just to pass the time in conversation?
What can you offer for healing?
Ah, I have potions to ease your wounds. I'm well versed in the art of alchemy and prepare all potions myself.
Could you teach me something about alchemy?
That depends. Are you ready to learn? Is your mind open to the knowledge? Am I ready to teach you?
Yes, I think I am. But there are dangers. This is not a discipline to be taken lightly. I shall guide you, but you must beware. Bear in mind that we are not in the protected halls of the monastery. I do not wield the power to save your life if things turn sour.
Spokojnie.
Surely not much can go wrong with mixing potions.
Normally, no. But the ingredients we use here are strange. We are far from the mainland, and the materials we are finding in these temples have unknown properties. My last experiment was almost literally my last, if you understand. So be warned.
Tell me more about your studies.
I am fascinated by those that built this temple, unraveling their ancient dangerous secrets. This stone, for example. Obsidian, these ancients called it. Hugely resilient. It served them as a raw material for their weapons and armor. Weapons made of this would be very damaging.
So, if someone could find any weapons they had left behind. You're a mage, and you serve the Don.
Someone has to take care of the boys here. It falls to me to do so. It's an honor, and it allows me to do what I need to. The boys here are a little exuberant, but we have an arrangement. I heal them, and they leave me to carry out my studies in peace.
You study?
Certainly. There is much to discover here. Like, for example, the magic barrier in the lower vaults. You are a man of magic. Magic phenomena will seek you whether you want them to or not.
To on o jakiej magicznej barierze mówisz w takim razie?
What magic barrier?
They were clever, the builders of this place. They did not rely on just iron and stone to keep people out. They knew the power of magic too. If you ever venture deeper into the temple, you'll find that out. And this isn't the only place on the island they protected with magic.
Do you have things to sell?
Okej, jak widać tutaj ma sporo do sprzedania. Głównie mikstury i różne zwoje. No także przepisy. Dobra. Być może zaraz mu coś sprzedam, ale jeszcze tutaj się zapytajmy.
What can you teach me about alchemy?
Okej, więc więcej many mogę się u niego nauczyć.
Do you have things to sell?
A więc sprzedamy mu niepotrzebne rzeczy. Więc tak, po kolei. Jaszczurze miecze mi są niepotrzebne. Za chwilę zobaczycie, ile tutaj pieniędzy dostanę.
Na wszelki wypadek zatrzymam sobie ten dobry miecz, który jest jednoręczną bronią, chociaż już teraz mi to niepotrzebne. No ale zawsze wolę być przezorny w takich kwestiach. Tutaj jedno też musimy zostawić do obdzierania ze skóry potworów. Okej, ale te bronie już są niepotrzebne. Glewia. No kostur też chcę jeden zostawić mimo wszystko. Włócznie też. Solidna gałąź mi niepotrzebna. Młot słaby, siekiera słaba. Rogowy łuk ciągle chcę trzymać, bo on jest mocny. Tylko że na razie nie mam tyle zręczności. Ale za to te tarcze sprzedamy. Amulet. Te amulety i pierścienie zostawiam na razie. Przez dłuższy czas. No i tutaj jeszcze te inne przedmioty mi niepotrzebne są niektóre. Jeden kilof. Tutaj widły. Ok, i zaczynamy od sprzedaży skór. Szczypce skorpiona. Szpony czerwia. Żądła skorpiona. Kolejne żądła. Tak więc sporo tu tego jest. Trochę pieniędzy otrzymamy za to. To na pewno. Skorupy łodzika sobie zatrzymuję. One mogą się przydać do alchemii bodajże. I dobra, to będzie wszystko. A więc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem sztuk złota otrzymamy. Czyli mamy ponad dziewięć tysięcy. Ładny wynik. Tu jest jakiś przepis. Nie no, ten się na mnie patrzy, to nie będę kradł. Sprawdźmy, przeczytajmy sobie tutaj książkę. Raczej powinienem powiedzieć księgę.
Gold and water, the secret treasures of the desert.
Dobra.
Thieving bastard!
Wow!
You've only got yourself to blame.
Boże!
What have you got, eh?
I kurczę, jeszcze mnie okradł. Skubaniec. Ile? O nie, na to to ja nie pozwolę, żeby mi oni odebrali. pięć tysięcy, nie, muszę wczytać. To zaraz się z wami powitam. Okej, a więc jesteśmy z powrotem. No nie spodziewałem się, że zabranie korzenia many spowoduje, że tutaj będą mnie atakować. Ale dobra, już wolę nie ryzykować po raz kolejny.
Do not touch what is not yours.
Dobra, dobra.
That's a lot of gold you have there.
It is from the ruins. The Don's men gather it like bees. I am the bee's sting.
Chodzi o złoto za nami oczywiście. Tam była cała sterta tego złota.
How did an ogre wind up guarding gold for an outlaw?
Don Esteban saved my life. Now I owe him that life. I, Karakos, work for Don Esteban and for my honor.
The Don must trust you to leave you with all his gold.
Don Esteban says there is no one better than Karakos. Honor is what matters to me. Gold does not bring honor, only greed.
Looks like the Don couldn't have found a better guard.
Some people have tested Karakos. None have passed.
I can believe that.
The disloyal find death. The loyal I train to defend Don Esteban.
You train the men here.
Don Esteban needs strong arms and sharp axes.
I want to improve my fighting skills.
Okej, a więc on może mnie tu nauczyć walki toporem i zwiększyć mi siłę. Warto o tym wiedzieć. A tymczasem sprawdźmy dalej, co tutaj jeszcze jest ciekawego. Nie wiem, czy tu na górę mogę wejść. Nikt się nie burzy, więc chyba nie ma problemów. Chociaż wątpię, żeby coś tutaj było, ale może. Okej. Zejdźmy. O proszę, jest gul. Nie myślałem, że w takim miejscu znajdę przeciwników. Dobra, zawalczmy. Kurczę. Wciąż jeszcze pewne problemy z tymi gulami mam. No ale dobra, pokonaliśmy go na szczęście szybko. A i kolejny. No, teraz się udało. Co my tutaj mamy?
Schodzimy niżej, co? Tu jest kolejny gul. No chodź, chodź. Aha, jestem wyżej, tak? Nie możesz mnie dopaść. Przykro mi. Gień. I tu jest ta bariera, o której chyba mówił tamten mag, czy tam raczej alchemik.
A magic barrier.
Ale wiecie co, ja mam przecież czar, który znosi te bariery. Więc czy nie mógłbym sobie tam przejść po prostu? Zapiszę. To zapisuję, bo nie chcę też stracić tego czaru niepotrzebnie. Zniszczenie magicznego pola. To sprawdźmy. Nie, chyba nic nie zrobię, bo bariera mi się nie pokazuje. No ale spróbujmy. Nie, nic nie mogę zrobić. Klikam lewy przycisk i nic się nie dzieje, więc niestety nie ma tak łatwo. Tak więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, tylko się wrócić. Być może z tamtym miejscem jest związane jedno z zadań głównych z czasem, albo tylko takich zadań, które wypełnią bandyci. I być może mi już tam nie będzie dane wejść, zobaczymy w przyszłości. A tymczasem jeszcze chcę pójść w tę stronę. Szkoda, że nie mogę tego złota zabrać. Chociaż teoretycznie mogę, ale tutaj wszyscy mnie widzą, więc będę ryzykował.
What do you want?
What's behind that door?
No one's allowed into the Don's chamber. Don't even think about it. You'll regret it if you hang around here.
Right.
No dobrze, no skoro tak mówisz, no to nie będę wchodził. A więc wygląda na to, że już tu nic więcej mnie nie czeka ciekawego. Czyli co, w takim razie trzeba będzie stąd spadać. A więc co teraz zrobimy? Zerknijmy sobie przede wszystkim do dziennika. Co tu jest? Kamienie teleportacyjne. Obóz bandytów. Czemu te ruiny są teraz zaznaczone? Aha, te kamienie, tak? Dobra. Tak mi się wydaje, że to chodzi o miejsce tych kamieni, gdzie mnie przeniosą. Dobra. Więc groby są... Jeszcze tutaj jest kolejny, a więc przeniesiemy się tutaj może w takim razie. Jakie tu jeszcze są zadania?
Złóż druidowi raport, to nie. Tajemnica wschodniej świątyni, też tutaj trzeba będzie przejść. Ale najpierw te groby, a więc tutaj. I zobaczmy, gdzie jest najbliższy kamień. Świątynia na równinie. Dobra. A więc zerknijmy. Chociaż wiecie co, ja bym się jeszcze jednak przespał. Bo nie dość, że przejdzie do południa czas, to jeszcze zregeneruje sobie życie dzięki temu. Okej. Uda się chyba. Śpi do południa. Dobra, i teraz możemy stąd spadać. Czyli tak, tutaj będziemy mieli kamienie. I gdzie jest ta równina? Dobra, to będzie tutaj. To jest najbliższe akurat miejsce, gdzie znajdę ten grób, więc chcę tutaj zobaczyć. Dobra, nie będę tam wchodził, bo pisaliście mi w komentarzach. Tam był taki jeden jaszczuroczłek potężny, z którym miałem problemy. To jeszcze wprawdzie było z wcześniejszą zbroją, wcześniejszą bronią i statystykami, ale za to pisaliście mi, że tam później jeszcze będą silniejsi przeciwnicy, więc raczej nie mam z nimi szans na razie. Zerknę szybko, gdzie ten grób jest. Okej, tutaj jakoś. Hmm, zastanawiam się, czy to jest tam, czy raczej w tej świątyni jednak. No to jest pytanie. Dobra, mi się wydaje, że chyba jednak tam, na tej farmie. Więc zaraz sprawdzimy to. A właśnie, a skoro tu już jestem, to wejdziemy sobie do świątyni kolejnej w takim razie. Aj, mały włos mi się zaciął tutaj. Wejdziemy sobie do świątyni i zobaczymy, co tu jest ciekawego. Pamiętam, że tam był... To, że tam była jakaś nieszczęsna pułapka od razu na starcie. A konkretnie tutaj, ale jeśli strzelę w ten przycisk, to chyba mogę przejść. Dobra, więc otwarte. No i cóż, weźmy sobie ten grzyb. Na wszelki wypadek to przeskoczę, żeby nie było nieprzyjemnej niespodzianki, ale mam nadzieję, że już nie ma tutaj nic. Wow! O kurcze! A więc jednak, no cóż, a co tu jest w ogóle? Skrzynia tylko jakaś. Dobra, to wczytujemy.
Spróbuję to tak zrobić, żeby ten świerszcz tu przyleciał. I może na niego te... Ale na niego to nie działa. Niestety. Dobra. Ajaj. Okej. Dobra, udało się. No i co teraz, kurczę? Mógłbym lewitacji użyć, szczerze mówiąc. Sprawdźmy, ile mam tej lewitacji. Tutaj nie widzę na razie. Jedna sztuka tylko, a to nie, nie da rady. Dobra, jeszcze raz jeden skok. Chyba że tam jest może coś. Nie no, ale z tego co widzę, to nic tu nie mogę zrobić. A może jest jakiś czar, który eliminuje te pułapki? Iluzja. Co my tu jeszcze mamy właśnie? Magiczna ochrona to nie. Szybkość. Ewentualnie przemiana w łodzika, ale też wątpię. Dobra, spróbuję tam jeszcze raz przeskoczyć. Jak mi się nie uda, to zwyczajnie wczytamy i nie będę tam wchodził. O proszę, udało się. A wcześniej się nie udało, kurczę, i to jest problem największy. Że czasem się uda, a czasem nie. Oby to było warte. Proszę, jakiś pierścień. Zobaczmy, co tu jest. No szczerze mówiąc, to nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy. Nie powiedziałbym, że to jest takie warte świeczki. Dobra, ja tu zapiszę sobie na oddzielnym save'ie. Gotowe. No i spróbujemy przeskoczyć. Dobra, udało się na szczęście. A więc to wszystko tutaj. Chociaż... No właśnie. O proszę. Chyba to wyłączyło mi teraz pułapkę. Odpowiedziałem sobie na pytanie właśnie, co muszę zrobić. To wiecie co, jeszcze sprawdzę. Tak jest, teraz jest wyłączone. No dobra. Dobrze wiedzieć na przyszłość, że pierścienie potrafią też taką pułapkę wyłączyć. I dobrze, idziemy w takim razie tędy.
Spróbujemy zdobyć, znaczy zdobyć, wykopać ten grób, co tam jest w tę stronę. Niestety teraz czeka nas trochę takiej wędrówki od grobu do grobu. I tak w ogóle to mam nadzieję, że jednak trafię na miejsce, że to właśnie jest tam gdzieś. Tam jest też takie wejście do takiej jaskini i podejrzewam, że to może być tam. Bo z tego co pamiętam, to nawet jest tam jakiś grób. Ale wiecie, grałem w tamtym miejscu już kilka godzin temu, albo i kilkanaście godzin temu. Jeśli chodzi o czas gry oczywiście. Bo jeśli chodzi o moje granie, to kilka tygodni temu zapewne. No ale cóż, może znajdziemy jakoś odpowiednie miejsce. Zerknijmy szybko. Dobra, czyli to będzie tutaj, tak? Ciekawe, czy to tu. O proszę, jajko jakieś. Mam nadzieję, że to jest tutaj właśnie. Czy ja tutaj nie byłem? O proszę, i wygląda na to, że to tutaj nawet. Kufer to chyba sprawdzałem, ale nie przypominam sobie, żebym tam wchodził. Musiałem to przeoczyć jakimś cudem. Tylko że tu nic nie ma akurat, no dobra. Kurczę, zerknijmy. To jest blisko, naprawdę blisko. Mam nadzieję, że to tutaj jest. Oho, może tutaj będzie. Chyba też nie, kurczę. Wielka szkoda. Nie, to na pewno nie tutaj. To już jest za daleko. A więc trochę się obawiam, że to jest w tej świątyni, niestety. Tak jest, tutaj już się oddalam niestety. Chyba że ewentualnie gdzieś tutaj muszę przejść. No nic, w każdym razie jeśli w tym odcinku mi się nie uda tego znaleźć, to już w przyszłym po prostu się z wami powitam tuż przy tym grobie od razu. Ja tutaj poza nagraniem postaram się poszukać tego. No ale jeszcze na razie chcę sprawdzić wszystkie możliwe wejścia. Ale tutaj chyba nic nie ma. Dlatego obawiam się, że to może być w tamtej świątyni na górze. Niestety. Jeszcze tutaj ewentualnie coś, no ale nie, no tu nic nie ma.
Może tędy jakieś wejście? Też tu nic nie widzę. Tutaj zamknięte wszystko. Szkoda, trudna sprawa, ale jednak chyba tu nic nie będzie. Jedynie szalej druida sobie wzięliśmy. O, nie zauważyłem was tutaj. Aj, nie chcę tego, nie, nie chcę łuku, tylko miecz. Aj, nie okrążaj mnie. Dobra. No, dobre i to, że sobie zawalczyliśmy. Hmm, no ale to już chyba, kurczę, będzie na tyle w tym odcinku w takim razie. Tak jak mówię, ja sobie poszukam tego grobu i w kolejnym odcinku spotkam się już z wami przy nim właśnie, żebyście już nie oglądali mojego szukania tutaj, moich poszukiwań. A tymczasem dziękuję wam wszystkim za uwagę i zostawcie kciuka w górę, jeśli odcinek wam się podobał. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!